I wiele tych środków może niestety ulec zmarnowaniu. Żebyście mieli świadomość, to tak króciutko, nie wchodząc w wielkie szczegóły, zamówienie pociągów do dostawy to jest często trzydzieści sześć miesięcy. Zakładając nawet, że dostawca się nie opóźni, to w ramach K P O to jest praktycznie już dzisiaj niewykonalne, żeby zamówić tabor, zapłacić za niego i rozliczyć środki, które mają być, jak dobrze pamiętam, do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, trzydziestego czerwca rozliczone. Mogły to zrobić spółki takie jak P K P Intercity, które, e, mogły sobie pozwolić na wydatki z własnych środków, ewentualnie dotacji rządowych i je rozliczą. My w Kolejach Śląskich, e, żebyście mieli jasność, zacznę od tego, e, co nam dają fundusze europejskie. Kilka miesięcy temu, trzy miesiące, dwa miesiące temu podpisaliśmy umowę na dostawę dwudziestu dwóch nowych E Z-ów z opcją na kolejne osiem. Z tego, co, e, można wyczytać, e, w przekazach medialnych, to już dzisiaj skorzystamy z opcji co najmniej na cztery. To zależy od organizatora i właściciela, jednocześnie Urzędu Marszałkowskiego. Te pociągi trafią do nas, e, pierwsze w przeciągu dwudziestu czterech miesięcy, jeżeli dobrze pójdzie. I od tego taboru, dostępności tego taboru, e, bardzo dużo zależy. Zależy to, czy będziemy w stanie Was wozić w komfortowych warunkach, ale zależy też to, czy będziemy w stanie zagęszczać siatkę połączeń, bo żeby ten transport publiczny był konkurencyjny i żeby był alternatywą na przykład dla samochodu, to na tych rzadziej uczęszczanych trasach, rzadziej mówię dzisiaj przez pociągi, musimy na tyle zagęścić połączenia, żebyście mogli korzystać. W zasadzie idealnym stanem na przykład na S jeden, czyli na trasie od Częstochowy do Gliwic, byłby, byłyby połączenia, w których, e, pasażer przychodzi na stację kolejową i nie sprawdza rozkładu jazdy. Powie, że za chwilę będzie miał pociąg.